Teraz chciałbym z Wami porozmawiać jeszcze o czymś na temat tworzenia kości, ponieważ często przyjdzie nam tworzyć obiekty, które będą odbiciem lustrzanym też, tak? Tak jak sobie modelujemy to, to nieraz włączamy sobie ten modyfikator, powiedzmy ja sobie tutaj włączę cube'a. Często włączamy sobie tutaj modyfikator mirror, żeby nam to szybciej szło, albo po prostu z początku od razu lecimy sobie tylko z jedną stroną, czyli dam sobie kontrol R, trójeczkę i usunę sobie tą lewą stronę i to automatycznie mi się tutaj wypełnia tym naszym modyfikatorem, tak? Możemy sobie teraz tutaj robić różne rzeczy i z prawej strony wszystko nam się tutaj uzupełnia fajnie. No i podobną rzecz mamy w systemie tworzenia kości, żeby było nam szybciej, łatwiej i przyjemniej. To na przykład przejdziemy sobie do widoku z przodu, dodamy sobie armature. No załóżmy, że to będzie ta kość nasza główna, więc przejdźmy do Edit Mode i załóżmy, że teraz musimy sobie tutaj stworzyć ym, zarówno z lewej, jak i z prawej strony jakiś tam system kości. Więc jeżeli będziemy chcieli coś takiego robić, żeby nie bawić się dwa razy i nie tworzyć najpierw prawej, a później lewej strony, to już Wam pokazuję, co zrobić. Ja sobie teraz to wyekstruduję na przykład w górę Z. Teraz będę chciał przesunąć to w prawo, więc muszę sobie usunąć tutaj Disconnect Bone, znaczy <laughs> wcisnąć Disconnect Bone. Dam sobie G X i załóżmy, że chcę pójść tutaj. No i nazwijmy sobie to w jakiś tam sposób, czyli kliknę tutaj. No i mm, zazwyczaj będziemy chcieli robić tak, że żeby to wszystko fajnie działało, to to, co mamy tutaj po prawej stronie, no to tak jakbyśmy się wcielali tutaj w jakiegoś, powiedzmy, w jakąś postać, którą tworzymy, tak? Ona zazwyczaj patrzy na nas, bo my y, patrzymy też na nią z przodu. Więc ta strona dla nas to jest prawa strona, ale z punktu widzenia tej postaci, która teoretycznie na nas tu patrzy, wyobraźcie sobie to, to to jest jej lewa strona. Więc załóżmy, że to będzie jakaś jej ręka, więc chcemy wpisać, że to jest na przykład ręka L, kropka L, tak? Z dużej litery, kropka, duża litera L jak lewa strona, left. No i teraz, jeżeli chcemy uzyskać to samo po drugiej stronie, to możemy sobie zduplikować to, przenieść gdziekolwiek tam z prawej strony i nazwać to ręka, ale R jako right z prawej strony. No i powiecie, no dobra, ale to chyba nie do końca o co nam chodziło, tak? Bo dalej się powtarzamy, dalej stworzyliśmy najpierw to, później to, no i, i nie ma w tym sensu. No ale już Wam pokazuję. Zobaczcie, tu u góry jest taki magiczny przycisk, że Apply Changes to Matching Bone on Opposite Side of X-Axis. I to też jest tutaj, jak sobie tu klikniemy, to to jest to samo, X-Axis Mirror. Klikamy sobie to i zobaczcie, że jak teraz przeniosę to gdziekolwiek, to automatycznie z lewej strony mi się to dostosowuje. No i jak mamy tą opcję włączoną, przejdziemy sobie tutaj teraz do ogonka i będziemy sobie ekstrudować coś, czyli daję E, następnie Z, to zobaczcie, że z tej strony mi się dodaje kość, a z lewej strony też dodaje się automatycznie druga.
I zobaczcie, że nazewnictwo automatycznie też się zmienia. Tutaj mamy ręka lewa zero zero jeden, a tu mamy ręka R prawa zero zero jeden. Czyli właśnie musimy utrzymywać tą konwencję, że, e, nazywamy właśnie nasze obiekty z tą kropką L i tutaj z tą kropką R. Dzięki temu będzie to działać całkiem fajnie. A jeżeli chcecie dodać na przykład jakąś kość, która nie jest tutaj połączona, gdzieś jest sobie tutaj osobno, no to możemy kliknąć sobie po prostu Shift A, została ona dodana tutaj i możemy teraz ją tam kliknąć. Nieraz ciężko jest to zrobić, więc, e, żeby było nam łatwiej ogólnie, to może ja ją usunę teraz. I pamiętajcie, że zawsze dodajemy jakieś obiekty tam, gdzie jest kursor trzy D, tak? Więc możemy sobie ten nasz kursor przenieść o na przykład tutaj i damy jeszcze raz Shift A. No i tutaj dodała nam się, mm, ta nasza kość. No i zobaczcie, dodałem sobie tą kość, tak? Tutaj nie dodam żadnej literki L ani R, tylko po prostu ją tu zduplikuję i jak teraz ruszam sobie tą kością, to nic się nie dzieje po lewej stronie, prawda? Mamy tutaj dodany ten, zaaplikowany to, żeby nam się po drugiej stronie to zmieniało, a mimo to nic się nie zmienia. No właśnie dzieje się dlatego, że nie powiedzieliśmy, że to jest z lewej strony. Zawsze jeżeli chcecie, żeby coś działało po drugiej stronie, to musimy dopisać właśnie to kropka L. No i teraz dalej nie będzie to działało, ponieważ tutaj jest zupełnie inna nazwa. Tutaj mamy bone zero zero dwa, więc jak teraz to zmienimy na bone kropka R i teraz jak to będziemy ruszać, to zobaczcie, że już się naprawiło i wszystko działa. Czyli zasada jest taka, że kości muszą mieć taką samą nazwę. Kość po tej stronie ma się nazywać L, kropka L, a ta po drugiej stronie ma się nazywać kropka R. Czasami można sobie z tym jeszcze poradzić. Ja usunę na razie te kości w taki sposób. Na przykład dodam sobie tutaj taką kość, to na razie tutaj wyłączę. Załóżmy, że tego nie mamy jeszcze, więc tutaj stworzę to od razu właśnie z literką L. Tutaj sobie poekstruduję parę tych kości, cyk, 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 porobię coś takiego. No i teraz załóżmy, że my chcemy sobie to odbić po lewej stronie, tak? To możemy też zrobić to tak, jak robimy ze zwykłymi meshami. Klikamy prawym i zobaczcie, możemy dać sobie coś takiego jak Symmetrize. Dajemy Symmetrize i teraz jak klikniemy na tym, to automatycznie nam się tutaj dodają, e, te oznaczenia R. Tu mamy L, a tu automatycznie dodało nam literkę R i wszystko będzie działać. Więc jak teraz sobie tutaj to włączymy i tym będziemy ruszać, to z lewej strony też wszystko będzie się ładnie tutaj, e, mapować, bo oznaczenia, nazwy są takie same. Oczywiście też pamiętajcie o tym, że kości dziedziczą tutaj, mm, czy parentują się od głowy do ogona, tak? Czyli to, co jest tutaj w głowie, to tak idziemy, właśnie taki jest łańcuch, taka jest, taki jest kierunek łańcucha, więc zaczynamy od głowy i później już wszystko pozostałe to są dzieci tej kości.
Więc czasami, jeżeli przyjdzie nam tworzyć takiego riga, że on ma się zaczynać od góry właśnie, no to oczywiście musimy albo sobie stworzyć taką kość i ją tutaj poedytować, dać ją do góry i wtedy ona będzie się zaczynać stąd. Jak będziemy sobie iść tutaj w dół, ekstrudować, to wiadomo, że u góry będzie rodzic, a tu na dole wszędzie będą dzieci, tak? Jak sobie przejdziemy teraz do Pose Mode, to zobaczcie, że tak właśnie jest. Ale czasami w szybszy sposób, jeżeli chcemy sobie to zamienić, mamy na przykład takiego małego riga i stwierdzimy, bo nieraz tak jest, jak tworzymy nogi na przykład, tak? Tutaj o, powiedzmy idziemy sobie w górę, tworzymy kręgosłup, tu później w prawo rękę, no ale później, żeby w dół zrobić e, właśnie nogi, to musimy sobie to obrócić. No i jest tutaj taka szybka właśnie, no ja teraz już to zrobiłem obrócone, ale jest też taka szybka opcja tutaj, że klikamy prawym i dajemy sobie Switch Direction. I zobaczcie, że automatycznie nam się to odwróciło. Może ja to zrobię jeszcze raz, żeby Wam przypomnieć, że to był rodzic, to była ta kość główna, a teraz jak sobie kliknę Switch Direction, obracamy, to teraz tu idziemy od głowy w dół i zobaczcie, teraz to jest rodzic, tak? To jest ta kość główna. Pamiętajcie, że zawsze zaczynamy od tej kości od głowy i w tak w tą stronę idzie ten łańcuch. To jest dosyć istotne, bo wiecie, jak takich podstaw się nie nauczymy już teraz, to później będzie nam ciężko niektóre rzeczy zrozumieć, albo po prostu będziemy się mylić. No i po co nam to, tak? Co jeszcze chciałbym Wam pokazać na koniec, to jest to, że jak stworzymy sobie jakąś kość, tutaj dopasujemy do jakiegoś mesza, no ale nieraz stwierdzimy, że a jednak przydałoby nam się jeszcze trochę więcej tych kości, bo coś tam chciałbym jeszcze dodać i tak dalej. To zamiast tutaj zmieniać już te ustawienia kości i tak dalej, to możemy po prostu kliknąć sobie prawym i wybrać Subdivide, dzięki czemu kość nam się dzieli na pół, końcówki tutaj są w tych miejscach, gdzie powinny być, a dostajemy dodatkową kość do tego, żeby coś do niej tam przypisać. No i dobra, jeżeli chodzi o takie mm, podstawy tutaj dodawania tych kości w edit mode, tworzenia i tak dalej, to na razie wydaje mi się, że to wystarczy. Ok, a teraz chcę Wam jeszcze coś pokazać, bo zauważcie, to też na początku przyprawiało mi trochę bólu głowy, bo nieraz jest tak, że jesteśmy od teraz, zobaczcie, w pose mode i nasz rig wygląda w ten sposób, ale jak przechodzimy sobie do edit mode, to wszystko nam się tutaj przesuwa. I czasem to może nas frustrować, bo nieraz potrzebujemy zrobić jakieś zmiany tam i tak dalej, a nam się te kości przesuwają i to trochę nie jest zbyt ok. Więc co możemy zrobić? Pamiętajcie, że jak jesteście w pose mode, to jeżeli wszystkie kości są na swoim miejscu, to zawsze powinno to wyglądać tak jak w edit mode. A jeżeli tak nie wygląda, to znaczy, że tutaj jakieś kości w pose mode zostały no już zdeformowane, zostały gdzieś tam stransformowane, czyli przesunięte, zrotowane czy zeskalowane. Więc żeby uzyskać taki sam wygląd, jak jest w edit mode, powinniśmy zaznaczyć sobie te wszystkie kości, no i zresetować transformację, tak? Czyli dajemy sobie Alt R, Alt G i Alt S. I teraz jak sobie przechodzimy do edit mode, to wszystko jest dokładnie w tym samym miejscu, w jakim powinno być. No i już.